Siemano, z tej strony PredonD, a dzisiaj nagrywam kolejny odcinek, w którym pokażę, jak zrobić rangi na serwerku. Ok, więc zaczynamy. Jak widzicie, jesteśmy na naszym serwerze, który pokazywałem wam też ostatnio. I tak, rangi wyglądają, nieskonfigurowane wyglądają tak, member, czyli gracz po prostu. Zaraz przejdziemy na Aternos i wam pokażę, jak się nazywa plugin i tak dalej, i tak dalej. No i jak widzicie, możemy pisać, który mi się ścięło teraz, pewnie się zapisuje świat. Ok, więc ja przechodzę teraz na stronę. Ok, mamy naszą stronkę serwera. I tak. Ok. Przechodzimy do plików. Znaczy wy przechodzicie do pluginów, żeby zainstalować. Ja to już zainstalowałem, więc tak. Plugin na wyświetlanie na rank, taki jak dla mnie najlepszy, to jest właśnie Power Ranks. To, co widzieliście, to member wyświetlone, to później będziemy sobie tłumaczyli też tą konfigurację. Wam pokażę, jak to zamienić wszystko na polski i tak dalej, i tak dalej. Jak to nadawać. No i plugin Permissions X. To jest plugin potrzebny, żeby różne uprawnienia były. Bo ten plugin nam tylko wyświetla rangi przy graczu, a ten plugin nam po prostu daje uprawnienia takie już systemowe, że tak powiem. Na przykład, że gracz nie może na przykład niszczyć żadnych bloków na serwerze, albo nie może się teleportować i tak dalej. Ok, więc najpierw przejdę do Permissions X. Pokażę Wam, jak wygląda taka konfiguracja. Przechodzimy do pliku Permissions, żeby ustawić uprawnienia. No i jak widzicie, mamy podstawowy ten. To było na początku wszystko. Tu mamy grupy, tutaj mamy rangę. Tutaj możemy zmienić na przykład default na gracz. No i opcje, czy to ma być ranga domyślna? W naszym przypadku tak, bo gracz ma być domyślny. No i uprawnienia. W tym przypadku mamy możliwość zarządzania światem. I tak, w sprawie tych permisji, uprawnień, to musicie już niestety szukać na stronach pluginów. Jeśli instaluje się na przykład plugin Essentials, no to wtedy musicie wejść, wpisać sobie w internet na przykład Essentials Permissions, no i wtedy będziecie mieli właśnie takie permisje wymienione. Od myślników powinny być i nazwa. No i po prostu wklejacie na przykład, nie wiem, dla skrótu essentials. Nie wiem, kit. O, Kit.gwiazdka, czyli wszystkie kity, z tego co pamiętam. No i takie coś musicie dawać. Żeby dodać kolejną rangę, no to wiadomo, kopiujecie od nazwy do końca tego, bez tego schema version. Przechodzicie do nowej linii, sobie możecie ładnie od akapitu. O. No i mamy na przykład, nie wiem, możemy teraz zrobić VIPa. Tutaj damy na false, no i permisję damy takie same. No i tak wygląda cała konfiguracja tych uprawnień. Dajemy zapisz i OK. Ja może sobie ściszę tego Minecrafta. Lepiej wyłączę głos. O. Dużo lepiej. Ok. Więc tak. Teraz przechodzimy do Power Ranks, żeby wszystkie te rangi wizualnie dać. No i jak to skończymy, to wam ranks, tutaj nie config, tylko ranks. No i wam pokażę później komendy jeszcze do tego. No i tutaj ranks, to musimy się zgodzić, bo czasami nam wyskoczy takie coś. No i ranks.yml. I tutaj mamy takie coś. Default, no to wiadomo, domyślna grupa. My tu sobie będziemy tłumaczyli to jako gracz. Tutaj też trzeba zmienić gracz. Podobnie w permissions mamy groups. No i tutaj mamy grupy wymienione: VIP, moderator, admin. To już są takie domyślne. Tutaj są permisje, tego nie trzeba tu pisać, bo to mamy już w pluginie PermissionsEx. Tutaj tego też nie musimy uzupełniać, bo to nie jest nam do niczego potrzebne. Tutaj mamy name color, czyli tu mamy w naszym przypadku kolor nicku. Chat color to kolor tego, co piszemy, no a tutaj prefiks, czyli to, co się nam wyświetla przed nickiem. Czyli na przykład ja tutaj to zamienię na gracz. Ten ampersand A, ampersand R, no to są kolory. Ampersand R to jest reset color, czyli biały zwykły. Ampersand A to jest taki jasno-zielony. To już też musicie na internecie poszukać. Możecie sobie wpisać, nie wiem, na Minecraft Wiki czy coś, kody kolorów, albo kody kolorów Minecraft po prostu wpisujecie. No i dostaniecie taką listę. Kolor ampersand 6 to jest taki złoty właśnie na VIPa. Moderatora jest 5, to taki niebieski. Czwóreczka to jest ciemny czerwony na admina. No i owner to jest właściciel. Ja może zamiast właściciela zmienię tutaj na dowcipniś. O. Tu przez S. W sumie można przez S, ale dobra, pisz przez S. No i tutaj też damy ładnego dowcipnisia, żeby wam pokazać, że to fajnie wygląda. No i chat color, nie wiem, możemy dać ampersand A, żeby był taki jasno-zielony. Więc taki dowcipny trochę. Ok, zapisujemy.
I przechodzimy do Minecrafta. Tak, teraz nie mamy żadnej rangi, bo zmieniliśmy sobie wszystko. Teraz wpiszemy, żeby nadać sobie taką graficzną rangę, że tak powiem. Piszemy PR, skrót P Power Ranks, PR set nick PredonD i ranga, kod gracz. No i mamy to, napiszemy coś teraz. Jak widzicie, mamy gracza. Jeśli chcecie mieć też zielone nawiasy, no to po prostu ten ampersand A, co jest przed graczem, musicie przenieść przed nawias, no i to tą R albo wywalić za nawias, albo ją usunąć. No i wtedy będzie całe to zielone. Pokażę wam teraz jeszcze dowcipniś. O, okej. No i jak widzicie, chyba nam tu coś nie działa. <laughs> Ale to już zaraz zobaczę, czekajcie. Okej, ja zrobię cięcie i zaraz do Was wrócę. Okej, w takim razie przepraszam Was za błąd. Tutaj zamiast chat color wpisać ten ampersand A, musimy nazwę wpisać, czyli na przykład green. Ja to już zapisałem, więc teraz przejdziemy do Minecrafta. No i teraz napiszemy coś, hehehe. No i jak widzicie, mamy dowcipniś. No i na zielono mamy hehehe. No i okej. Mamy już taką rangę fajną. Witam wszystkich bardzo serdecznie. No i widzicie, piszemy fajnie dowcipniś na zielono. Więc myślę, że jest tak śmiesznie. <laughs> No i okej. A żeby dać te permisje, czyli z permissions X, piszemy ukośnik pex, skrót permissions X oczywiście, pex user, czyli użytkownik, no i nick PredonD, pex user, PredonD, tak, group set, czyli ustaw grupę, no i na przykład gracz wpiszemy. No jak widzicie, nie mamy uprawnień, nawet na operatorze, więc szybciutko przechodzimy sobie na stronkę, wchodzimy w konsolę. No i musimy teraz wpisać odpowiednią komendę, która właśnie da nam wszystkie uprawnienia z tego pluginu.
Ok, więc komenda wygląda następująco. Muszę sobie zjechać chwilę. Ok. Piszemy pex, to już wiecie, od czego jest skrót. Pex, user, nick, czyli na przykład PredonD w moim przypadku, add, czyli dodaj i gwiazdka. Czyli dodajemy sobie jakby wszystkie permisje na swoje konto. No i ok. Przechodzimy w takim razie do Minecrafta. I tak, i piszemy jeszcze raz. Albo sobie damy tak, pex user group set gracz. No i mamy rangę gracz. Tutaj wam niestety nie mam jak tego pokazać, ale zaufajcie mi. Wszystkie rangi, wszystkie uprawnienia, które będą w graczu, będą przypisane do gracza i na przykład jeśli nie daliście tam możliwości teleportacji, no to nie będziecie mogli się teleportować. Oj, przepraszam was. Albo nie, okej. Nie widzieliście nic, więc dobrze. I tak. My tam chyba jeszcze daliśmy VIP-a, to mogę jeszcze raz dodać VIP. No i grupa ustawiona. No i to by było wszystko na tyle. P, set, PredonD, VIP. Okej, okej. Okej, w takim razie mamy teraz VIP-a, mamy uprawnienia do VIP-a. I tak dalej, i tak dalej. Okej, więc myślę, że wszystko wam wyjaśniłem. Takie podstawowe rzeczy. No i myślę, że wszyscy zrozumieli. Mam nadzieję, że w związku z tym nie będzie problemów. Bo jeśli będą, no to będę musiał znowu tłumaczyć w komentarzach. Ale ja was nie przestrzegam przed niczym. Jeśli macie z czymś problem, śmiało piszcie pod filmem w komentarzach. Ja się wam postaram regularnie odpowiadać. Więc jeśli czegoś nie rozumiecie, no to mogę wam po prostu pomóc. Coś indywidualnie wytłumaczyć. Tak jak inni się teraz pytają w komentarzach, na przykład, że coś im tam nie działa, coś tam, coś tam. Tylko bardzo was proszę, zanim napiszecie jakiś komentarz, to sprawdzajcie, czy już przypadkiem ktoś nie poruszał tego tematu chociaż w tym filmie. Bo często się zdarza tak, że chyba nawet pod jednym filmem musiałem pisać jakieś 10 razy tą samą odpowiedź. Bo się 10 osób zapytało o to samo i nie patrzyło, czy inni się pytali. No więc bardzo was proszę, zwracajcie uwagę na to czasami. No i myślę, że bez zbędnego przedłużenia będę już powoli kończył ten film.
Ok, więc jeśli macie jeszcze jakieś problemy, no to śmiało piszcie w komentarzach. Niekoniecznie musi być z rangami, ale tutaj po prostu możecie pisać pod filmem różne problemy. Ja i tak dostaję powiadomienia o każdym komentarzu, no i jeśli oczywiście napisaliście go pod jakimś starym filmem, no to nie przejmujcie się, ja go też przeczytam i wam dam odpowiedź. Większość osób długo nie musi czekać, więc wy raczej też nie będziecie musieli. Chyba że coś mi wyleci. Albo coś będzie do zrobienia. No, więc myślę, że już wszystko powiedziałem, co miałem. No i oczywiście zachęcam do subskrybowania, do komentowania wszystkiego. Oczywiście pozytywnie. Ok, no i jeśli... Myślę, że wszystko rozumiecie. Więc myślę, że wszystko będzie ok. Dobra, bo już się rozgadałem. Pewnie was już zanudziłem tą końcówką. Ok, więc ja już kończę filmik i do zobaczenia. Cześć!